Jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremne jest nasze nauczanie. Próżna jest także nasza wiara. Umiłowane siostry i bracia w Chrystusie Panu. Wraz z Piotrem i Janem oraz Marią Magdaleną w dzisiejszy piękny poranek wielkanocny podążamy do ogrodu nieopodal Golgoty, w którym złożono Najświętsze Ciało naszego Pana. Również i nas zaprasza, byśmy ujrzeli i uwierzyli, tak jak uwierzył apostoł Jan. Byśmy i my zobaczyli, jak niewiasty, siedzących posłów anielskich oraz złożoną na grobowej płycie odzież i chusty, jak słyszeliśmy w dzisiejszej sekwencji wielkanocnej. To posłowie z nieba, aniołowie, zwiastują nam dzisiaj radość wielką. Nie ma go tu, z martwych powstał, jak powiedział. Chodźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał i idźcie szybko i powiedzcie jego uczniom. Powstał z martwych i oto udaje się przed wami do Galilei, tam go ujrzycie. W dzisiejszy wielkanocny poranek stajemy więc i my nad pustym grobem naszego Pana Jezusa Chrystusa, by wspólnie kontemplować tajemnicę tego największego i jedynego w dziejach świata cudu. Cudu, którego możemy stać się świadkami, o ile pozwolimy, siostry i bracia, by wiara w zmartwychwstanie prawdziwie odmieniła nasze życie. To trudne zadanie, bowiem wiemy, że nikt z ludzi nigdy mocą własnej woli nie powstał z martwych. To przywilej Boga, przywilej Syna Bożego, który poprzez bramę własnego zmartwychwstania wprowadza cały rodzaj ludzki. Tak bardzo umiłowany przez Trójcę Przenajświętszą do udziału w uczcie paschalnej w Królestwie Niebieskim. Umiłowane siostry i bracia w Chrystusie zmartwychwstałym. Zakończyliśmy 40-dniowe przygotowanie, czas Wielkiego Postu, które miało nam pomóc ujrzeć i uwierzyć. Stojąc dzisiaj przy pustym grobie naszego Pana Jezusa Chrystusa, mamy ciągle w pamięci postać ukrzyżowanego Chrystusa z tego klasztoru w Kordobie w Hiszpanii, Jezus, wisząc tam na krzyżu, odrywa od krzyża swą prawą dłoń i kieruje ku nam. W tym geście chce nas wszystkich przygarnąć do siebie. Chce nas pobłogosławić, byśmy i my, jak święte niewiasty, wzrastali w wierze w Jego zmartwychwstanie. Bez wiary w ukrzyżowanego, ale nade wszystko zmartwychwstałego Chrystusa, nasze życie stanie się puste i pozbawione wiecznej perspektywy. Człowiek, zaprzeczając wierze w zmartwychwstanie, pozbawia się możliwości przyjęcia prawdy o wiecznej szczęśliwości i Królestwie Niebieskim. Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremne byłyby nasze trudy, daremnym nasze posługiwanie, a nasza wiara byłaby świadectwem ludzkiej śmieszności i naiwności. Jednak tak nie jest. Pan prawdziwie zmartwychwstał, rozrywając na zawsze kajdany śmierci, otwierając dla niezliczonej rzeszy sprawiedliwych bramy Królestwa Niebieskiego, uwalniając z otchłani, w której byli uwięzieni z powodu grzechu Adama. Zmartwychwstanie Chrystusa rodzi w nas wiarę, przepełnioną miłością, pełną tęsknoty za naszymi bliskimi, którzy odeszli już z tego świata. Wierzymy, że dzięki zmartwychwstaniu Pana nasze rozstanie z nimi ma charakter czasowy, a my wszyscy, wierząc w to, mamy szansę zmartwychwstać do życia w chwale Boga. Mamy szansę, siostry i bracia, spotkać naszych kochanych rodziców i bliskich, których odejście ciągle boleśnie przeżywamy i opłakujemy, za którymi tak bardzo, bardzo tęsknimy. Wiara w zmartwychwstanie Chrystusa ma jednak nie tylko ten wymiar eschatologiczny, ale również niesie dar przemiany mojej, Twojej, siostro i bracie, naszej codzienności. To wiara w zmartwychwstanie nie pozwala nam popadać w rozpacz, kiedy uświadamiamy sobie, jak wielu naszych bliskich pochłonęła otchłań śmierci pandemii koronawirusa. Wiara w Chrystusa zmartwychwstałego umacnia wszystkich cierpiących, dotkniętych ciężarem krzyża choroby. Dzięki zmartwychwstałemu Panu potrafimy przetrwać chwilę nieopisanego bólu, jednocześnie ofiarując swoje cierpienia Bogu za grzechy świata i prosząc o nawrócenie swoich dzieci na drogę prowadzącą do Królestwa Niebieskiego. To w końcu ta wiara, najmilsi, sprawia, że Bóg w swym nieskończonym miłosierdziu rozlewa w nasze serca bezmiar łask, tak bardzo potrzebnych nam w życiu, przez co znajdujemy siłę i łaskę, by wydobyć z siebie to tęskne wołanie: pomóż nam, Panie, bo śmierć zabiera nam naszych kochanych, najbliższych oraz dewastuje nasze życie, jakże mocno nadwyręża wiarę i ufność w Ciebie. Wiara w Chrystusa zmartwychwstałego wyzwala nas z niewoli lęku i strachu, który paraliżuje nasze życie. W jej świetle zmartwychwstania śmierć nie jest końcem naszego istnienia, ale bramą prowadzącą nas ku lepszej szczęśliwości przyszłości w Królestwie Niebieskim. Najmilsi, Chrystus zaprasza nas w dzisiejszej kontemplacji tej wielkiej tajemnicy, kontemplacji orędzia wielkanocnego płynącego z tajemnicy pustego grobu. Zaprasza nas, byśmy zadbali o wzrost naszej wiary, byśmy nie tylko przybywali do świątyń, do kaplic, by ujrzeć, ale byśmy pozwolili, aby doświadczenie widzenia tego pustego grobu prowadziło nas do wzrostu naszej wiary. Nie pozwólmy, by lęk i troski o codzienne życie niszczyły w nas wiarę w Chrystusa i to zmartwychwstałego. Podobnie jak przecież zachwiały wiarą apostołów. Również i oni po śmierci i po pogrzebie Jezusa z obawy przed Żydami zamknęli się w wieczerniku, bojąc się o własne życie. Byli świadkami Jego wielkiego cierpienia i śmierci na krzyżu. I te doświadczenia mocno zachwiały ich wiarą. I dopiero orędzie poranka wielkanocnego wypowiedziane ustami niewiast: On zmartwychwstał, idźcie do Galilei i tam go oczekujcie, dało im nadzieję na ponowny rozkwit wiary w boskie posłannictwo Jezusa Chrystusa. Moc płynąca z cudu zmartwychwstania i tajemnica tego jedynego pustego grobu, do którego dotarli Piotr i Jan, dają nowy impuls wierze, która jednak nie rozkwita natychmiast.
Jej odrodzeniu towarzyszą wątpliwości. Czy niewiasty widziały Jezusa? Czy może raczej był to wytwór ich obolałej wyobraźni, tak bardzo pokaleczonej przeżyciami Wielkiego Piątku? Mimo iż stojąc przy pustym grobie, stali się naocznymi świadkami, że grób Pana jest pusty, ten znak jednak nie był dla nich wystarczający, by bezwarunkowo przyjąć wiarę w zmartwychwstałego Pana. Byli skłonni uznać, że również nimi zawładnęła rozpacz i tęsknota za Jezusem, której efektem są widzenia i przeżycia poranka wielkanocnego. Dlatego sam Jezus wkracza w ich życie, ukazuje się w swym uwielbionym ciele i zmartwychwstałym ciele, by wzmocnić ich w wierze. Wszak to oni mają stanowić fundament Jego mistycznego ciała, Kościoła, który powstanie w dniu Pięćdziesiątnicy. Jezus staje pośród nich, ukazując ślady ran na po ukrzyżowaniu i przebitym włócznią sercu. I dopiero to doświadczenie łaski samego Syna Bożego na tyle gruntuje ich wiarę, która poprowadzi ich do świętości. Nie wystarczyło więc tylko doświadczenie zobaczenia, widoku pustego grobu, by ujrzeć i uwierzyć. Siostry i bracia, podobnie jak w naszym życiu, mimo wielu znaków i cudów, których jesteśmy świadkami, mimo niemal namacalnej interwencji Boga w nasze życie, to dla wielu z nas ciągle zbyt mało, byśmy widząc uwierzyli. Dlatego podobnie jak apostołowie, tak i nam potrzeba dzisiaj, by Jezus stanął na drodze naszego życia, mówiąc: pokój wam, nie lękajcie się, to ja jestem. Również my, ludzie żyjący w XXI wieku, potrzebujemy, doświadczając spotkania ze zmartwychwstałym, Jego obecności. Nasze serca i umysły, podobnie jak żyjących w lęku przed Żydami apostołów, są jakby okryte zasłoną, przez co nie potrafimy dostrzec stojącego przy nas żywego Jezusa. Podobnie jak nie rozpoznali Go uciekający do Emaus uczniowie. Również w naszym życiu potrzebny jest ten kolejny cud. Cud Eucharystii, cud łamania chleba, przy którym również i z naszych oczu opadnie zasłona i dostrzeżemy i poczujemy obecność zmartwychwstałego Jezusa.
Najmilsi, róbmy wszystko, co w naszej ludzkiej mocy, aby każdego dnia spotkać Jezusa na świętej Eucharystii, byśmy i my mogli z tęsknotą i miłością powtórzyć jak uczniowie idący do Emaus: pozostań, Panie, z nami. Pozostań z nami, gdyż czas naszego ziemskiego życia z każdym dniem, z każdą chwilą chyli się ku końcowi. Pozostań z nami, zmartwychwstały Panie, w cudzie świętej Eucharystii. Napełnij nasze życie tak głęboką wiarą, jaką odzyskali apostołowie, spotykając Ciebie żywego, zmartwychwstałego i prawdziwego Boga. Napełnij mnie swoją miłością, zmartwychwstały Panie, bym mógł na niej zbudować całe dalsze swoje życie. Panie zmartwychwstały, pozostań z nami, pozostań na zawsze. Umiłowane siostry i bracia w Chrystusie zmartwychwstałym, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, jakże smutne byłyby nasze ludzkie losy. Dzięki wierze w zmartwychwstałego Jezusa podążamy przez życie z podniesioną głową, nie bacząc na ciężary i krzyże, z którymi przychodzi nam się każdego dnia mierzyć. Również człowiek naszych czasów potrzebuje doświadczyć cudu wypływającego z dzisiejszego poranka wielkanocnego oraz osobiście usłyszeć to jedyne orędzie, które od wielkanocnego poranka nigdy nie przestało wybrzmiewać echem w przestrzeni świata. Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Christus surrexit, vere surrexit, alleluja. Carissimi fratelli, sorelle, carissimi amici italiani, Cristo è risorto, veramente risorto, alleluja. Amen.